Szczęść Boże, Piotr Krupa, zapraszam na Polski Punkt Widzenia. Dziś zaproszenie do naszego programu przyjął pan Waldemar Tomaszewski, przewodniczący Akcji Wyborczej Polaków na Litwie, Związku Chrześcijańskich Rodzin, a także poseł do Parlamentu Europejskiego. Szczęść Boże, panie przewodniczący.
Szczęść Boże, dobry wieczór.
Panie przewodniczący, Światowy Kongres Kraj Emigracja to wydarzenie ma miejsce w Warszawie. 32 lata temu w Rzymie Polacy się spotkali na zaproszenie świętego Jana Pawła II. Wtedy zostały zainaugurowane te spotkania. Papież zaprosił przedstawicieli organizacji polonijnych i polskich z 22 krajów świata. Teraz na wzór tego spotkania trwają rozmowy w Warszawie. 350 Polaków z 34 krajów. Te tematy krążą wokół bezpieczeństwa, polskiej racji stanów, polityki międzynarodowej, rozwoju gospodarczego, ale także też naszej tej polskiej tożsamości. Jak wygląda to spotkanie, panie przewodniczący? Polacy z różnych stron świata, ale chyba łączy ich wspólna troska o naszą ojczyznę.
Tak, jak najbardziej. Łączymy się z myślą o Polsce, o Polakach, o polskości. I bardzo ważne, że podejmujemy tak ważne tematy i dyskusje prowadzimy, ale też istotne, że spotkaliśmy się nareszcie po tej pandemii i też, jak to pan redaktor zauważył, że takiego kongresu w zasadzie niewyborczego nie było od dłuższego, dłuższego czasu. Wszyscy stęskniliśmy się za sobą i te spotkania nas bardzo mocno podbudowało, połączyło, tak więc podwójne podziękowania dla głównego organizatora Stowarzyszenia Wspólnota Polska. I miałem zaszczyt być w Radzie Programowej tego kongresu jako prezes Związku Polaków na Litwie i cieszymy się, że się udało. Mieliśmy dzisiaj podsumowanie, czyli wszyscy są zadowoleni, a jutro następna część już nie jest z mniejszym udziałem, oczywiście w Karpaczu. Tak więc na pewno te spotkania też przejdzie do historii. Tym bardziej, że jesteśmy tutaj przed wielką inną imprezą polonijną, czyli w Wilnie już tym razem odbędzie się zjazd Rady Polonii Świata. Już rozpocznie się uroczystą mszą świętą w Kaplicy Ostrobramskiej 16 września, w czwartek. I właśnie Rada Polonii Świata będzie miała swój zjazd już sprawozdawczo-wyborczy. Mam zaszczyt pełnić funkcję wiceprzewodniczącego tej organizacji, a przewodniczącą jest pani Teresa Brzozowska z Kanady i w swoich działaniach nawiązujemy do przedwojennego Światpolu.
Panie prezesie, panie przewodniczący, no mówi się, że jest nas Polaków 60 milionów, to ponad 20 milionów żyje poza granicami naszego kraju, naszej ojczyzny, ale te spotkania chyba ludzi z całego świata pokazują, że interesują się Polacy tym, co się dzieje w Polsce, jaka jest sytuacja też międzynarodowa. Obawiają się chyba też o nasze bezpieczeństwo aktualnie.
Jak najbardziej, bo po pierwsze stanowimy jedną tą wielką rodzinę, jak to było słusznie zauważono, 60 milionów nas mieszka i oczywiście staramy się nawzajem wzmacniać siebie i pomagać jeden drugiemu. Tak więc dzisiaj jednym z haseł było również, co Polonia, Polacy za granicą mogą zrobić dla Polski i co Polska może zrobić dla Polaków rozsianych po całym świecie. Naprawdę te relacje są nadzwyczaj ważne, bo nas to bardzo mocno wzmacnia. Czyli 1/3 mieszka naszych rodaków poza granicami naszego kraju. Część oczywiście wyjechała z własnej woli, część być może z jakichś prześladowań, jak po stanie wojennym. Z kolei Polacy na kresach naszych nigdy nie wyjeżdżali z Polski, tylko Polska od nas wyjechała na mocy zdrady jałtańskiej, ale wszyscy poczuwamy się do polskiej tożsamości. I nawet jeżeli ktoś gdzieś już w jakimś pokoleniu stracił język polski, ale wszystkie mamy polskie serce. I dla nas wartość polskości, Polski jest nadzwyczaj ważna. Tak więc takie spotkania na pewno budują tą naszą wielką polską rodzinę.
Panie przewodniczący, zdaje się, że patrząc z daleka można chłodniej, bez emocji oceniać pewne rzeczy w Polsce. Jak Polonia ocenia to, co się aktualnie w naszym kraju dzieje?
No oczywiście cieszymy się z sukcesów, których Polska ma niemało. Przecież no, jesteśmy dzisiaj w najmocniejszym sojuszu wojskowym, Sojuszu Północnoatlantyckim. Nie była łatwa droga i teraz jesteśmy bezpieczniejsi. Oczywiście też wspólnie tworzymy Europę. Może nie po naszej myśli, teraz ona jest tworzona, bo odchodzimy od swych korzeni chrześcijańskich, a właśnie jeden z założycieli Unii Europejskiej, Robert Schuman, mówił, że albo demokracja europejska będzie chrześcijańska, albo jej wcale nie będzie. Ale tym niemniej cieszymy się z każdego sukcesu Polski i polskich obywateli dzisiaj mieszkających w macierzy, a jest czym się szczycić. Polska nieźle się rozwija. Powiedziałbym, nawet największe tempo rozwoju jest w naszym kraju, na kontynencie europejskim. Też są dobre zmiany odnośnie wyrównania poziomu życia naszych obywateli, czyli te wszystkie programy socjalne. To jest taka nowość, która wzmacnia polską wspólnotę. Przecież nie może być tak, że niektórym członkom naszej polskiej wspólnoty po prostu nie ma czego do garnka położyć. I to jest naprawiane. Ale oczywiście też nas niepokoją tak zwane wojny polsko-polskie. Oglądamy i telewizję, polską i czasami no, serce boli, że w jakichś tam drobniejszych sprawach jest zbyt wiele, powiedzmy, polemiki, czasami kłótni. My, Polacy na obczyźnie, nie mamy takiego luzu, żeby tak mocno, mocno dzielić się. Po prostu jeżeli będziemy podzieleni, to po prostu siebie osłabimy, my to rozumiemy. Przez to nawet na przykładzie naszym Polaków Wileńszczyzny trzymamy się razem, startujemy w wyborach pod własnym nieukrytym szyldem Akcji Wyborczej Polaków na Litwie. I przez to też mamy mocniejszą pozycję. Ja myślę, że właśnie ten element takich mocnych podziałów w Polsce na scenie politycznej no, przejdzie do historii. Wciąż mamy taką nadzieję, przekonanie, że będzie więcej łączenia się w swych działaniach. Tak jak na przykład trzeba przyznać i bardzo ważnie podkreślić, że polskie partie generalnie w sprawie Polonii i Polaków za granicą mówią jednym językiem. I to jest bardzo dobry przykład, że można znaleźć te tematy, które łączą i dobrze, że właśnie w tym temacie Polacy łączą się i po prostu te tematy, które dzielą, oczywiście musimy gdzieś odstawiać na bok.
Szczególnie w obecnej sytuacji tylu zagrożeń, tylu kryzysów i też realnej wojny, która się dzieje za naszą wschodnią granicą. Panie Przewodniczący, czy ci Polacy, którzy mieszkają gdzieś nawet na najdalszych kontynentach, przyjeżdżając na te kongresy, mówią o potencjalnym powrocie do ojczyzny znów, bo z różnych powodów, tak jak pan wspomniał, kiedyś musieli wyjechać?
No, znaczy, to jest bardzo różnie, to chyba jest indywidualnie. Natomiast to bardzo dobre pytanie pana redaktora. Też musimy zastanowić się, co musimy zrobić, żeby powracali. Właśnie miałem przyjemność i zaszczyt uczestniczyć w dwóch kongresach, kongresach partii patriotycznych i chrześcijańskich, tak zwanych partii na kontynencie europejskim. Pierwszy summit był w Warszawie w grudniu 2021 roku. Ostatnio byliśmy w Madrycie w końcu stycznia. I tamten temat też przebrzmiał i bardzo wyraźnie z ust przedstawicieli innych krajów. I to mnie bardzo mocno zaciekawiło. Ja myślę, też każdego zaciekawiło, że też walczymy, powiedzmy, z tą taką imigracją niekontrolowaną, takim napływem osób innej cywilizacji, co oczywiście zagraża naszym wartościom, ale jest szansa, że właśnie może trzeba więcej popracować naszym krajem, które rozdzielają właśnie taki punkt widzenia, żeby sprowadzić, powiedzmy tak, Europejczyków do Europy, z Ameryki Południowej, powiedzmy, gdzie mieszka też przecież w Brazylii milion, milion Polaków. Jeżeli ze Stanów, z Kanady może będzie ciężej sprowadzić, bo tam jeszcze poziom, powiedzmy, życia materialnego jest nieco wyższy, jak w Polsce, chociaż w Polsce się zwiększa i z tego się cieszymy.
Natomiast Włosi podnieśli te pytanie. Tak jak nie wiem, w Argentynie tam mieszka do 7 milionów osób włoskiego pochodzenia. I dlaczego nie zapełnić tą pustkę? Bo jak tutaj brakuje mi rąk do pracy, to samo przez siebie to się zapełnia tymi migrantami, którzy często później nie wpisują się w nasz kod kulturowy. Tak więc tutaj na pewno jest zadanie dla nas, polityków i dla kierownictwa krajów, żeby być może przyjąć jakiś długofalowy plan, żeby po prostu ściągiwać tamtych, jak powiedziałem, Europejczyków, byłych Europejczyków do Europy i tym samym możemy rozstrzygnąć od razu wiele, wiele problemów, czyli problem rąk do pracy, których brakuje, jak to mówiliśmy, ale też właśnie tę pustkę zapełnimy, że nie będzie takiego niekontrolowanego napływu, bo jak będzie podaż tych miejsc pracy, to i napływ będzie i tutaj nie oszukujmy się, trudno będzie temu zaradzić tylko budując powiedzmy jakieś zapory na granicy, bo to wszystko będzie luźne bardzo.
Wielu tych Polaków, którzy wyjechali z naszej ojczyzny, osiągnęło gdzieś za granicą sukces. Często mają duże możliwości finansowe. Jak ich może przekonać, żeby te swoje zasoby, ciężko wypracowane, inwestować właśnie tutaj w ojczyźnie?
No, różnymi sposobami możemy przekonać. Oczywiście na jednych będzie działał ten element patriotyczny i być może sami podobnie myślą, jak my myślimy i może takie plany już gdzieś tam snują, ciche tam, czy już może realne jakieś. Natomiast na pewno poprzez swe placówki dyplomatyczne, instytuty, inne instytucje związane z naszym państwem macierzystym, możemy też jakby prowadzić określoną, powiedzmy, kampanię informacyjną i też tworzyć tutaj warunki na powrót, czyli też warunki i określone ulgi i finansowe, żeby zachęcić, czyli przy zakładaniu określonej firmy przez tamtych ludzi, którzy dorobili się określonych kwot przedsiębiorstw, zwalniać od podatku, co jest robione powiedzmy do osób tutaj młodszych czy innych w pierwsze lata. Te plany oczywiście powinny powstać w naszych głowach, bo jak to już mówiłem, inaczej będzie tak, że tam zostaną na zawsze nasi rodacy, a chyba też tam gdzieś po cichu tęsknią do Polski, tym bardziej, że te nasze skupiska, powiedzmy takie jak wielkie skupiska Polaków w Stanach, w Chicago, ona się kurczy naturalną rzeczą, że po prostu no, tam zmienia się też skład narodowościowy i powiedzmy tak, życie na obczyźnie nie w skupisku, ona prowadzi do określonych procesów asymilacyjnych, bądźmy szczerzy. Nawet tutaj na Litwie u nas jest to bardzo widoczne, że na Wileńszczyźnie żyjemy w skupisku, wciąż stanowimy większość mieszkańców w 40 gminach, tak więc nasza ta obecność jest tym bardziej mocniejsza, trzymamy się razem, I załatwiamy swoje sprawy i staramy się też, żeby ta społeczność była rozwojowa. Natomiast na Kowieńszczyźnie, gdzie jeszcze po I wojnie światowej w 10 gminach mieliśmy większość mieszkańców na słynnym Laudzie, a w Kownie mieliśmy w zasadzie swojego burmistrza do 1931 roku, mieliśmy też większość Polaków. Dzisiaj tam polskość ma już jakby takie położenie śladowe, bo ta asymilacja następuje często już nawet mając polskie serce, nie mówi się w domu po polsku, tak więc tam ciężej jest zaradzić. Tym bardziej musimy wypracować określone wsparcie, które by bardziej mocno może w takich miejscach inwestowało, czyli budowa też domów polskich, nie tylko tam powiedzmy jakieś szkółki niedzielne, ale takie normalne polskie instytucje, dom polski, gdzie będzie wszystko po polsku i na pewno państwo polskie może w tym temacie nas mocno wesprzeć, bo jak tutaj wspólnie cieszyliśmy się, że jest wielki rozwój gospodarczy. Oczywiście nic nie zabierając dzisiejszym polskim obywatelom, tam my przecież też mamy polskie rodziny w Polsce i życzymy jak najbardziej zamożnego życia, ale ten interes narodowy, on też jest bardzo ważny, bo w końcu jak jakieś przychodzą biedy czy zagrożenia, my się Polacy łączymy i ten czas jesteśmy, jak to mówiliśmy, mocniejsi.
Panie Przewodniczący, wojna zdaje się, że zbliżyła Polskę, kraje bałtyckie, kraje regionu, które realnie czują to zagrożenie ze strony Rosji. Widzimy spotkania prezydentów Polski i Litwy. Zdaje się, że tam jest bliska przyjaźń pomiędzy prezydentami. Czy te deklaracje o tej współpracy również w wymiarze wojskowym, politycznym przekładają się też na sytuację Polaków na Litwie, bo przecież w tych ostatnich dziesięcioleciach różnie to bywało z respektowaniem praw polskiej mniejszości na Litwie?
No, w niemałym stopniu przekładają się, bo mając bardziej przyjazne stosunki, bardziej poprawne, no, wiele spraw lepiej się załatwia, jest lepsza atmosfera do załatwiania spraw. No ale też niestety są siły nam nieprzychylne w naszym kraju. Obecny rząd liberalno-nacjonalistyczny, no niestety stara się znów uderzyć w polskie szkolnictwo. To jest taka wielka ostoja polskości. My nawet widzimy na przykładzie Kowieńszczyzny, gdzie polskie szkoły zostały zlikwidowane, już po wojnie ich nie było, tak więc ta asymilacja bardzo mocno postępuje. No i niestety we wrześniu miesiącu u nas teraz są najbardziej napięte dni dla szkół. Jest zagrożona już nie tylko dwie szkoły w rejonie trockim, które walczą i dzielnie walczą i wspieramy je, ale też 8 szkół i gimnazjów takich pełnych pierwsze 12 klasy w rejonie wileńskim i solecznickim, tam gdzie władza samorządowa jest przychylna, ale już uchwała rządowa nie pozwala im na to, żeby te szkoły po prostu funkcjonowały normalnie. I to jest oczywiście jest przykre, że nawet w obliczu wojny to nie zostało gdzieś tam rozstrzygnięte, a nawet nowe problemy się pojawiają. I dzisiaj forum Kongres Kraj Emigracja podjął osobną uchwałę w obronie polskich szkół na Wileńszczyźnie przed dyskryminacją. To też jest ważny moment, że powiedzieliśmy na ten temat jednym głosem. Polacy z 37 krajów, czyli to jest nasz mocny głos i mamy taką głęboką nadzieję, że władze naszego państwa usłyszą ten głos, bo chyba i nie czas na te dyskryminacyjne decyzje i po prostu to nas dzieli, a nie łączy. Musimy się łączyć, bo jesteśmy jakby w jednym regionie. Do niedawna jeszcze stanowiliśmy jedno państwo przez wieki, czyli nas więcej łączy jak dzieli, tym bardziej nie musimy dzisiaj właśnie tej naszej chlubnej historii przeszkadzać i dyskryminować dzisiejszych obywateli Polaków tutaj na Litwie.
Panie Przewodniczący, na poziomie Unii Europejskiej trwa dyskusja o tym, żeby ograniczyć wydawanie, a być może całkowicie zablokować wydawanie wiz dla Rosjan. Państwa bałtyckie takie decyzje podejmują, idące w tym kierunku. Polska również, ale niemiecki kanclerz Olaf Scholz mówi, że Berlin nie poprze takich rozwiązań i sugeruje, że to przecież zwykli Rosjanie nie są odpowiedzialni za tą wojnę, która się dzieje na Ukrainie.
Oczywiście ten argument pana Scholza, no, on jest argumentem, ale to sytuacja działa trochę inaczej. Skoro jest zagrożenie, tutaj powinniśmy rozmawiać jednym głosem. Bo wielogłos, on nie wzmacnia nas. On nie wzmacnia nas i rozuchwala być może innych. Tak więc tutaj bardzo ważne właśnie w tych tematach mówić jednym głosem i sam fakt, że do przestrzeni publicznej jest ten przekaz wielogłosowy, on na pewno nie sprzyja mocniejszej pozycji. Natomiast co się tyczy już perspektywy wyjścia z tej wojny, ja myślę, że my jako też Polacy i jako chrześcijanie musimy więcej przysłuchiwać się też w głos papieża czy innych naszych duszpasterzy, bo samym tylko konfliktem niestety wojny nie zakończysz. I tutaj my jako Polacy na Wileńszczyźnie mniej o tym mówimy, a więcej się modlimy. Bo nawet wczorajsza Ewangelia, powiedzmy, o królu, który wyruszał na wojnę, ona jest bardzo wymowna. I tutaj tej mądrości powinno być więcej. Natomiast jeżeli już na poziomie politycznym mówimy o tych tematach, to poruszonym przez pana redaktora czy inny, to musimy mówić jednym głosem. W ten czas te też z nami będą się więcej liczyli i w ten czas również być może będzie koniec tej straszliwej i nikomu niepotrzebnej wojny.
I na koniec, panie przewodniczący, chciałbym zapytać o te działania Brukseli i Komisji Europejskiej w sprawie Polski, w sprawie Krajowego Planu Odbudowy. Nasz kraj cały czas czeka na te środki. One miały pobudzać rozwój gospodarczy po pandemii. Wiele państw już z nich korzysta, już je wydaje. Litwa chociażby dostała ponad 2 miliardy euro, to około 4% PKB tego państwa. Jak pan ocenia te działania? Jaki jest cel Komisji Europejskiej?
No, trudno je ocenić, bo one są trudne do pojęcia w ogóle. Podobnie jak teraz dyskutowaliśmy odnośnie polskich szkół na Wileńszczyźnie, że w dobie wojny ktoś jeszcze próbuje tutaj kurstać i wprowadzać podziały. Nie inaczej jest i w Unii Europejskiej. Zamiast tego, żeby się zjednoczyć i zamiast tego, żeby mówić jednym głosem, to ktoś jeszcze załatwia jakieś stare porachunki. Jakieś tam sprawy sądownictwa, które są wydumane, nic więcej, bo sam pracowałem w Komisji Sprawiedliwości LIBE. Tutaj w Warszawie też mieliśmy ostatnio wyjazdowe posiedzenie, gdzie większość posłów popiera Polskę, ale ta wierchuszka dzisiejszej Unii Europejskiej o mocnym nastawieniu takim lewacko-liberalnym po prostu czepia się wszystkiego. I tutaj to jest niepojęte, ale tym niemniej to naszą Unię Europejską nie wzmacnia, bynajmniej nie wzmacnia. Jak już to mówiłem, przecież nie taka miała być Unia. Ojcowie założyciele widzieli tę Unię o mocnych wartościach chrześcijańskich i żeby to łączyć, a nie dzielić. Tak więc to jest przykre i ja myślę, że do wyborów parlamentarnych, europarlamentarnych to większe zmiany nie nastąpią, ale tym bardziej musimy się jednoczyć, czyli ludzie myślący podobnie, jak my tutaj w tym studiu, żeby właśnie ta Europa była budowana na prawdziwych wartościach, a nie tylko na wartościach skłócania, dzielenia i na wartości pieniądza. Bo nie o to chyba chodziło nam wszystkim.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Pan Waldemar Tomaszewski, prezes Związku Polaków na Litwie, przewodniczący Akcji Wyborczej Polaków na Litwie, Związku Chrześcijańskich Rodzin i też poseł do Parlamentu Europejskiego. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.
A Polski Punkt Widzenia jutro o stałej porze 21:40. Do zobaczenia z Panem Bogiem.